Elżbieta Krystek Jones. Tato Ciernik. Czy możliwe jest, aby ptaszki w morzu mieszkały i na dnie ciemnej głębi gniazda swe budowały? Nie, to gniazdo ciernika. Tato sam je buduje. Dzieci w inkubatorze samodzielnie pilnuje. Klapu klap się rozlega. Słychać bicia ogonem. Tato ciernik do gniazda da wody natlenionej. Gdy natręta zobaczy, ostre szpile nastawia i do odparcia wroga jak rycerz się ustawia. Pod kochającym okiem maluszki rosną szybko. Niedługo w świat popłyną z inną kolczastą rybką. Opowiadał Bogdan Dmowski.